Ej, no. Dobra, siema. Dzisiaj gram z Kubusiem w Hide and Seeka. Dobra, to ja się ten.
Gear up. We're going in. There's no stopping us.
Tak? No to ty bądź terrorystami. Dobra.
Move it, son.
Dobra, tam. Patrzcie, bo to jest. Teraz trzeba znaleźć jakąś kampę, bo to są teleporty, ale nie wiem gdzie. Tu nie ma. Tu może. Ej, co to jest? Coś jest! Może tu jakoś wejść? Nie ma, nie wiem. Ale on zaraz szuka. A ja nie mam kryjówki. Ale parkour. Dun, dun. O, tu coś może. Nie, tu nie ma. Gdzie? Dobra, weszłem gdzieś. O nie, gdzie on jest? Kuba, masz flesza.
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Flashbang.
Jak nie dostałeś?
Deploying flashbang.
Jak nie dostałeś? Albo to ja nie umiem rzucać fleszy.
Flashbang.
Gdzie idziesz? <laughs> Gdzie ty jesteś?
Decoy.
<laughs> I w ogóle czemu ja jestem planktonem, a ty dinozaurem? Próbuj doskoczyć.
Deploying decoy.
Dał. Dobra, no to ty se tam szukaj. Ej, co jest jak kam?
Decoys out.
<gasps>
Throwing flashbang.
Nie idziesz tam. Nie wiem, gdzie ja jestem. Nie wiem, czy to nie jest teleport, bo weszłam gdziekolwiek. No rzuciłem! Co to? Tu może teleport. Nie ma. Ej, to... Dobra, Kuba, co to? Cześć, halo, widzisz mnie? O, dostałem. Nie zabijesz mnie.
Flashbang.
Kuba, widzisz mnie?
Deploying flashbang.
No nie!
Decoys out.
Nie widzisz mnie? No, a popatrz prosto. Kuba, popatrz prosto.
Decoy.
No tu, patrz. Czekaj, skoczę ci tu. <laughs> Nie doskoczysz. Dobra. Nie umiem tam doskoczyć. No ja ci nie powiem jak. Ej, a tu jest coś? Te drabinki są podejrzane. Bo ja weszłem tu do teleporta.
Throwing flashbang.
Które drabinki, bo jest dużo. Gdzie ty jesteś? Teraz ja ciebie szukam. Halo? O. Dobra. Ej, polecam popatrzeć po skrzynkach.
Throwing flashbang.
A czemu? Przecież chodzisz.
Deploying flashbang.
Polecam zajrzeć... No. Polecam zajrzeć po skrzynkach. Łeza! I tu jest teleport, z czego co pamiętam. Ale run. Nie umiem gonić. Nie było. One tap. Dobra, to teraz ja, zamiana. Runda. Przegrałem. Albo ja tak próbowałem uciekać.
We must work together.
Ile tu mam czasu? Ile było? Ej, a działają kołki?
Throw the decoy. Decoy. Decoy's out.
Kim ja jestem? Też dinozaur. Nie wiem. Teleporty. I w ogóle tu się tak długo czeka. Ej, bo widzę twój cień. A to jest mój cień. Standard sprawdzam tu. Jesteś w jakimś teleporcie, co nie? Nie mów, że jesteś. Ej, co ty? I mam drzwi. Jak tam wejść? Tu, aha, tu, a. Ej, nie muszę. Ej, ja chyba wiem, gdzie jest takie fajne miejsce. A tu. A nie, bo ja się nie kryję. To ty się kryjesz.
Gdzie ty jesteś? Nie macie w ogóle na góry. Dobra, chyba wiem. Tu jest jakieś... Ej, mam kampę na następną rundę. Ej, mam kampę. Tu może jesteś. Ej, bo ja gdzieś weszłam.
Gdzie ty jesteś?
No nie, nieważne. Dobra, nie, ja tu nie chcę być.
Flashbang.
No, mnie też. No gdzie ty jesteś? A, już wiem. Będziesz tu, na stówę. Nie? No gdzieś jesteś. Ale nie ma cię na teleportach. Czy ty jesteś u tej krowy? Ale nie pamiętam, jak się tam wchodziło. Jesteś u krowy. Nie? Nie jesteś u krowy. Nie działają smoki, bo przenikałem przez ścianę, przez ziemię. Gdzieś jesteś w teleporcie. Tak gdzie? No ja nie wiem, gdzie jesteś. Chciałbym wiedzieć. Dobra, to teraz taktycznie. Ej, ja widzę swój cień. Jaki to spory jest, na serio, T-Rexon.
Decoy.
Ja fleszów nie umiem rzucać w siebie, fleszuję. Tu jesteś. Nie? <laughs> Tymczasem Kuba siedząc przez całe życie w jednym miejscu. Ej, jak... O! O, jakie fajne miejsce. O, tu się nie da wejść. Tu się nie da. Ty, to jest fajne. Może zapamiętam. Chyba już znalazłem więcej miejscówek i cię nadal nie znalazłem. Tu może gdzieś. Może gdzieś. Najgorzej jak jesteś w teleporcie. Nie mów, że tu jesteś. No nie! Nie mogę! Nie, ty przez całą grę tu byłeś? To teraz ja terrorysta. Nie mogę! Idziesz do terrorystów. No przez całą grę tam żeś siedział. Zadałam ci 998 tysięcy miliardów.
Let's go.
Milion. Ciekawe, czy ta kampa się sprawdzi. Gdzie to było? No ten. Teraz ja pamiętam, gdzie... O, tu. Dobra, ja jestem gotowy. Może jest gdzieś jeszcze coś tu? Nie ma. Nie ma nigdzie teleportu. Dobra. Nie mogę tego. Dobra, ja mam kampę. Tu mogę rzucić flash.
Throwing smoke.
Dobra, to ja na razie poszukam sobie innych miejsc. Jakby nagle. Czy ty już idziesz? O, tu miałem też iść. No to ja sobie później pójdę.
A nie, bo ja tu zadrapałem. No to ja.
Laying down smoke.
Czemu to spada poza mapę? Oj, ty już zacząłeś szukać. Jest 7. minuta.
Deploying flashbang.
Nie wiem, wrócę tam. Tam nie było ciebie, bo zafleszowałem. No gdzie jestem? No widzę cię. Co? Jak tyś tam wlazł? A, dobra, ja tam byłem.
Throwing flashbang.
Dostałeś flesza?
Deploying flashbang.
Nie, ja nie umiem fleszować. Albo się... No nie umiem. Tu może. Dobra. O. Nie wiem. Sam nie wiem, tak szczerze. Wlazłem przez przypadek gdzieś. O. A to! Dobra, jestem w tym miejscu. Siema, Kuba, widzę cię tam.
Flashbang.
Co ty tam, co chcesz do tej stodoły?
Throwing flashbang.
Co ty chcesz do tej stodoły? Co? No to stodoła.
Deploying flashbang.
Kurde.
Throwing flashbang. Flashbang.
Ja też nie widzę gdzieś. Wiesz co, Kuba, idę tam do ciebie. I nie wiesz, gdzie jest ten teleport. Chyba. A tej po tej lince... <laughs>
Flashbang.
No Kuba, szukaj mnie, ja już nie wiem, co mam robić. Dobra, wejdę tu. Dobra, nie ma szans, że mnie znajdziesz. Kurczę, spadłem. <clears throat> A gdzie była ta krowa, żeby do niej wejść? Siema. Siema. Nie, to... No zabiłeś mnie, kurde. Ja się coś tepnęło mnie, ale ty się za mną tepnął. Dobra, to już była ostatnia runda. Teraz ja szukam.
We will make them regret the day. Throwing smoke. Smoke.
Nic nie widzę. Ale co, poczekam, bo i tak minutę muszę.
Nie ma żadnego wejścia. Stań przed tym, przed garażem. No wiesz, przed tym, czym wychodzę. Furgonetką, no. No bo wtedy będę mógł cię łatwiej znaleźć. Uuu. Dostałeś flesza? To dobrze, bo ja się sam fleszuję, bo muszę. Uuu. Ej, mi ten cień jest taki dziwny. Ej, wiesz co? Brakuje mi jeszcze czegoś takiego. Wiesz czego jeszcze? Bym miał ręce jeszcze tego dinozaura. Tu jesteś. Jesteś u krowy. Nie, to jest wejście. Tu jest wejście. Jesteś blisko koło krowy? Jesteś tu. Co ty tam robisz? Mogę tam się... Nie, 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 nie mogę. Jesteś gdzieś na teleporcie, no. Gdzie ty jesteś? Jesteś! A,
Flashbang.
jest jakaś pewnie... O, tutaj. Jak tu? Było takie też wejście. Jest doniczka. Doniczki są teleportami. Tu jest wejście. Dobra, nie wiem. Może tam jesteś, może nie. Dobra, ja nie wiem, gdzie jestem. No nie wiem, jakoś ci nie wierzę. Albo jesteś w jakiejś miejscówce, której nie ma w ogóle, nie wiem, gdzie ona jest. A może jesteś w... nie wiem gdzie. Może jesteś bardzo w skromnym miejscu. Ja chyba wiem, gdzie ty jesteś. Tam było, gdzie to teraz? A, tam jest. Tu nie, tu cię na pewno nie ma.
Macie? Tu będzie. Gdzie ty jesteś? Tu, gdzie chciałam iść. Nie. Ale pewnie cię ominąłem już 3 razy. Albo ty siedzisz wkampiony w jednym miejscu. Tak jak na skrzydłowym.
Decoys out.
Ale jesteś w teleporcie? Jak nie? Jesteś w domku. A czemu nie? Ale ja chciałbym. Ale ja bym lepiej, jakbyś był, bo znam więcej teleportów. Tu coś jest fajnego. No. Cię nie ma w takim. Ciekawe, jak bardzo nie było widać. Ej, a widzisz mnie?
W swoim miejscu. Może.
Ale tam, no, tu jesteś, nie? No nie wiem, u mnie aż tak nie sypie. Ty jesteś w innym uniwersytecie, bo mnie, ja cię nie widzę. Ciebie nie ma. Albo łazisz gdzieś. No nie, bo tu nigdy nie chodzisz. No ja sprawdziłem wszystkie domki. Chodzę po każdym domku. No tu już sprawdzałem, niemożliwe, że tu jesteś. Ej, tu. Ta beczka jest taka dziwna. No wow, mówiliśmy już to. Taka jest odpowiedź, no a co? Ech. Ile tu jest reklam jakieś? My CSGO. A, dobra, to wiem. No tu, o nie, nie macie w teleporcie. O nie. Znaczy, że jesteś w jakiejś beczce i z niej nie chcesz wyjść. Może nie? Lepiej jakbyś nie był.
Coś jest. Tu, a tu już byłem. Dobra, ja nie wiem. To jest niemożliwe, jak ktoś go widział, to niech napisze. Tu. No ale dobra, gdzie ty jesteś? I tu nie byłem, chyba. Albo już byłem. Nie no, gdzie ty jesteś? Nie mów, że jesteś na dachu, to nie mogę. Jak jesteś na dachu. Ja już tu byłem. Ja już tu byłem, no. Tu też chyba byłem. Tu są te schody. Nie? No, tu są te schody, to byłem. Ja nie wiem, ty mnie pewnie oszukujesz, ty na stówę jesteś w teleporcie. No. A jesteś w jakimś tajnym przejściu? Jesteś w jakimś tajnym przejściu? Jak nie? No to gdzie ty jesteś? To ciebie nie ma. No, a. Chyba się zaczynam poddawać, nie macie.
Nie poddawaj się.
Wierzę w ciebie. Nie ma. Dobra, idę tu. Jestem ślepy, wiem. Pewnie cię ominąłem z 3 razy. No ale dobra, wiem. Ale gdzie ty jesteś? O, co tam łaziło? Co to za mały imp? Albo to ja jestem ślepy faktycznie. Jestem ślepy, ciebie... On pewnie cię ominąłem z 10 razy. I pewnie mów, że zmieniłeś domek. Nie mogę. Nie, tu byś się na pewno nie zmieścił. Tu też. Widzisz mnie? Widzisz mnie? O, jesteś skampiony. Ej, tu... Jaka fajna kampa. Akurat kończymy nagrywać, a ja znalazłem kampę. Tu jesteś. Dobra, nie wiem. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? A to zmieniłeś kampę, ja tu sprawdzałem. To nara.